Mikorowo jest maleńką wioseczką, ale to, co na pewno możemy powiedzieć o tej wsi, to to, że jest tutaj czyste środowisko, że mamy tutaj piękne kwiaty, że mamy tutaj dobrych ludzi. Mamy tutaj też tradycję i klimat. Pracując na tych zasobach, właśnie zaczęliśmy tworzyć wioskę tematyczną, wioskę ziół i kwiatów, rozpoznawać zioła. Zaczęliśmy się uczyć o wykorzystywaniu tych ziół, ale również zaczęliśmy rozwijać ludzi artystycznie. Zaprosiliśmy tutaj artystów, zapraszamy tutaj ludzi odtwarzających dawne rzemiosła. Zaczynamy pobudzać społeczność do tego, żeby chciała odkrywać w sobie talenty. Uczymy dawnych rzemiosł, uczymy malarstwa, rozbudzamy tą społeczność i wydaje mi się, że najważniejszą rzeczą, jaką robimy dla tego miejsca, to właśnie docenianie tego, co mamy.
Jako członek Lokomotywy staram się, żebyśmy współpracowali wszyscy. Staramy się wszystko robić, żeby nasze działania miały jakiś sens. Tworzymy tutaj wieś kwiatów i ziół. Zioła są, bo one naturalnie tu rosną. Pomagam przy projektowaniu ogrodu sensorycznego, żeby było pięknie. Każdy, kto przyjedzie do Mikorowa, żeby czuł się jak w domu. Mamy nadzieję, że Lokomotywa będzie się dalej rozwijać i robić dużo dla naszej społeczności.
W tym roku udało nam się zrealizować kilka bardzo ciekawych inicjatyw. Między innymi stworzyliśmy artystyczny ogród sensoryczny. Udało nam się też stworzyć po raz kolejny ciekawą imprezę o nazwie Urodziny Wojsława. Były to 643 urodziny. Nasz dąb obchodzi te urodziny coraz huczniej. Z okazji jego święta zorganizowaliśmy widowisko taneczne. Zaczynają się tutaj spotkania historyczne, zaczynamy odtwarzać dawne rzemiosła. Przyjeżdżają ludzie, którzy zajmują się odtwórstwem historycznym. Bardzo ciekawą imprezą, którą też pierwszy raz zrealizowaliśmy, była Noc Kupały, gdzie bawiliśmy się, odtwarzając dawny rytuał słowiański. Chcemy stworzyć atrakcyjną ofertę wioski tematycznej. Chcemy scalić tą ofertę, która jest ukryta poniekąd w gospodarstwach agroturystycznych, w domu pracy twórczej, pod strzechą w niejednym domu. Chcemy zaoferować naszą wioskę jako wioskę wyjątkową, jako miejsce atrakcyjne na Pomorzu.
Nasza działalność w ogrodzie sensorycznym skupia się na odkrywaniu wśród młodzieży pasji, zainteresowań, na pokazywaniu innych form spędzania wolnego czasu. Stąd też te grupy historyczne, które do nas przyjeżdżają. Wspólnie z nimi organizowaliśmy uroczystość Noc Kupały. Przyjechali do nas również na urodziny Wojsława i myślę, że w ten sposób chcemy też pokazać młodzieży, że można robić coś fajnego i można również kultywować dawne tradycje, które kiedyś miały miejsce i które Teraz już są zapomniane. Kolejną dziedziną rozwijającą się w ogrodzie sensorycznym są tańce dawne. Wspólnie uczymy się tańców średniowiecznych, czasem dodając coś od siebie. Podczas tańca wykorzystujemy stroje dawne, które staramy się szyć sami według starych ikonografii, według źródeł muzealnych. Kolejnym tematem realizowanym w ogrodzie sensorycznym jest zielarstwo. Uczymy się rozpoznawać zioła w terenie, uczymy się zbierać zioła, jak je wykorzystywać. Zapraszając ludzi do ogrodu sensorycznego, chcemy im pokazać nasze pasje, chcemy ich tymi pasjami zarazić i dążymy do tego, żeby było to coś wyjątkowego, żeby ludzie przychodzący do ogrodu sensorycznego wiedzieli, że mogą spędzać tam przemiło czas i mogą wszystkie swoje pomysły i pasje realizować.
Wioska Mikorowo to miejsce ludzi twórczych, to miejsce, gdzie każda pozytywna inicjatywa może się zagnieździć. To miejsce ludzi pomysłowych i szanujących tradycje i korzenie. To miejsce z czystym środowiskiem. Zapraszamy bardzo serdecznie do nas, do Mikorowa.